Po jednym z listopadowych odcinków na temat cudownego medalika dostałem taką wiadomość. Dziękuję za ten odcinek z cudownym medalikiem. Dla mnie ten medalik zawsze był trochę oklepany, wszędzie go pełno. I nigdy w sumie nawet nic o nim nie czytałam. Dziękuję, bo teraz inaczej na niego spojrzę. Jeśli oglądałeś wcześniejsze odcinki na kanale Apostolatu Najświętszego Serca, to na pewno już pamiętasz słowa Matki Bożej do świętej Katarzyny o tym, że każdy, kto będzie nosił cudowny medalik z ufnością, otrzyma wielkie łaski. Zostań ze mną na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Obiecuję Ci, że po dzisiejszym odcinku spojrzysz na cudowny medalik w zupełnie nowy sposób. W ostatnich odcinkach mówiliśmy o tym, jak wiele uwagi poświęcał propagowaniu cudownego medalika święty Maksymilian Maria Kolbe. Mówił o nim: medalik Niepokalanej niech będzie bronią, a raczej kulką, którą każdy żołnierz Niepokalanej się posługuje. Choćby kto był najgorszy, jeśli się tylko zgodzi nosić na sobie cudowny medalik, dać mu go i modlić się za niego, a przy sposobności dobrym słowem i przykładem starać się powoli przywieść go do ukochania Niepokalanej całym sercem i uciekania się do niej we wszystkich trudnościach i pokusach. Dodawał też: medalik rozdawać gdzie się tylko da, i dzieciom, by zawsze go nosiły na szyi, i starszym, i młodzieży, zwłaszcza by pod jej opieką miała dość sił do odparcia tylu pokus i zasadzek czyhających na nią w naszych czasach. A już tym, co do kościoła nie zaglądają, do spowiedzi boją się przyjść, z praktyk religijnych szydzą, z prawd wiary się śmieją, zagrzęźli w błoto moralne albo poza kościołem w herezji przebywają. O tym to już koniecznie medalik Niepokalanej ofiarować i prosić, by zechcieli go nosić, a tymczasem gorąco Niepokalaną błagać o ich nawrócenie. Wielu nawet wtedy radę znajduje, gdy kto nie chce w żaden sposób przyjąć medalika. Ot po prostu wszywają go po kryjomu do ubrania i modlą się, a Niepokalana prędzej czy później okazuje, co potrafi. Dużo jest zła na świecie, ale pamiętajmy, że Niepokalana potężniejsza i ona zetrze głowę węża piekielnego. Czy ty masz swój cudowny medalik? Czy nosisz go codziennie przy sobie? Dziś chcę Ci powiedzieć, że jeśli tylko Bóg da, to nie tylko zawiozę Twoje intencje do miejsca, w którym święta Katarzyna Labouré dostała zadanie, by wybić cudowny medalik, którego wielkim propagatorem był święty Maksymilian Maria Kolbe, ale będę mógł też wysłać do Ciebie cudowny medalik poświęcony dokładnie w tym ważnym miejscu w rocznicę objawień Matki Bożej świętej Katarzynie Labouré.
Czy znasz historię nawrócenia młodego Żyda, Alfonsa Ratisbonne? Historia, którą dziś się z Tobą podzielę, jest nierozerwalnie połączona ze świętym Maksymilianem. 20 stycznia 1917 roku podczas rozmyślania w kaplicy Międzynarodowego Kolegium Serafickiego w Rzymie święty Maksymilian postanowił założyć Stowarzyszenie Maryjne. 75 lat wcześniej młody Żyd Ratisbonne zgodził się założyć cudowny medalik i objawiła mu się Niepokalana. Ojciec Maksymilian postanowił, że przyjmowanie cudownego medalika będzie jednym z warunków przynależności do Stowarzyszenia Maryjnego, jakie w kilka miesięcy później przyjęło nazwę Militia Immaculatae, czyli znane nam dziś Rycerstwo Niepokalanej. Alfons Ratisbonne pochodził z praktykującej żydowskiej rodziny. Jednym z niesamowitych wydarzeń było nawrócenie brata Alfonsa, Teodora, który poszedł za Chrystusem i przyjął święcenia kapłańskie. Spotkało się to z oburzeniem rodziny. Mimo że Teodor był zmuszony zerwać z nią kontakty, nieustannie zanosił gorące modlitwy w intencji ich nawrócenia. Niesamowite, że kilkanaście lat później Teodor, wygłaszając kazanie, mógł opowiedzieć historię nawróconego Żyda ze swojej rodziny, dodając, że chodzi o jego brata Alfonsa. Jak to się stało? Gdy w listopadzie 1841 roku Alfons Ratisbonne wyjechał z rodzinnej Francji w podróż przez Rzym, Neapol, Maltę, by dotrzeć aż do Konstantynopola, zatrzymał się w Rzymie. Spotkał się tu z przyjacielem i współrodakiem Gustawem de Buzières. Ten był protestantem, Ratisbonne Żydem. Nie mieli jednak problemu, by znaleźć wspólny język, nie szczędzili przy tym nieprzychylnych uwag przeciwko Kościołowi katolickiemu. Przed wyjazdem z Rzymu Alfons miał wizytować innego znajomego, barona Teodora de Buzières, który był bratem jego przyjaciela Gustawa. Co ciekawe, baron de Buzières był nawróconym z protestantyzmu katolikiem, a jednocześnie serdecznym przyjacielem brata Alfonsa, księdza Teodora Ratisbonne. Podczas tej wizyty baron poczuł silne natchnienie, że jego gość się nawróci. Odpowiadając na swoją intuicję, obdarował Alfonsa cudownym medalikiem. Ratisbonne uznał go za zabobon, ostatecznie jednak przyjął prezent. Pomyślał, że gdy tylko wyjdzie, usunie go z szyi. Baron miał jednak jeszcze jedną prośbę. Poprosił Alfonsa, aby codziennie rano i wieczorem odmawiał pewną zapisaną na kartce modlitwę. Prośba ta spotkała się z oporem Alfonsa.
Baron nie chciał ustąpić. Alfons przepisał modlitwę poleconą przez barona. Powtórzył ją w myślach. Pamiętaj, o najdobrotliwsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, aby kto, uciekając się do Ciebie, Twej pomocy wzywając, Ciebie o przyczynę prosząc, miał być od Ciebie opuszczony. Tą nadzieją ożywiony uciekam się do Ciebie, o Maryjo Panno nad Pannami i Matko Jezusa Chrystusa. Przystępuję do Ciebie, staję przed Tobą jako grzeszny człowiek, drżąc i wzdychając. O Pani Światła, racz nie gardzić moimi prośbami, o Matko Słowa Przedwiecznego. Racz wysłuchać mnie nędznego, który do Ciebie z tego padołu płaczu o pomoc wołam. Bądź mi pomocą we wszystkich moich potrzebach, teraz i zawsze, a szczególnie w godzinę śmierci. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Amen. Baron był gotowy na ośmieszenie, jednak to wszystko było nieważne, bo widział wyższy cel. Miał w sobie wielkie przekonanie oraz wiarę w nawrócenie Ratisbonne. Prosił go, żeby przedłużył swój pobyt w Rzymie i obiecał być jego przewodnikiem. Prosił swoich bliskich, pobożnych znajomych o modlitwę w intencji nawrócenia Ratisbonne. Alfons wciąż jednak szydził ze świętych przedmiotów, budowli i wiary swojego przewodnika. Baron de Buzières nie zrażał się, nie dawał się sprowokować bluźnierstwami. Wiedział, że moc Boża jest silniejsza niż zakusy złego. Wszystko oddawał Niepokalanej. Ratisbonne zapewniał barona, że wszelkie jego działania są na próżno, że nie porzuci swojej religii. 20 stycznia baron de Buzières został zajęty przygotowaniami do pogrzebu przyjaciela. Alfons więc spędzał czas na rozrywkach w Rzymie. Gdy wyszedł z kawiarni, spotkał barona zmierzającego do kościoła Sant'Andrea delle Fratte. Ten prosił Ratisbona, aby wsiadł z nim do pojazdu, obiecując, że po jego wizycie w kościele będą kontynuowali zwiedzanie Rzymu. Ratisbonne miał poczekać chwilę na niego, gdy sam udał się do zachrystii. Gdy przechodził przez kościół i doszedł do miejsca przygotowań pogrzebowych, nagle odczuł niepokój i ujrzał przed sobą jakby zasłonę. Zdawało mu się, że w całym kościele zapanowała ciemność, z wyjątkiem jednej kaplicy promieniującej wielkim światłem. W niej ujrzał na wielkim ołtarzu stojącą żywą, wielką, majestatyczną, piękną, pełną miłosierdzia Najświętszą Dziewicę Maryję, podobną w ułożeniu do wizerunku, który znajduje się na cudownym medaliku. Na ten widok padł na kolana w miejscu, gdzie stał. Kilka razy starał się wznieść oczy ku Najświętszej Dziewicy, ale nie potrafił. Utkwił wzrok w jej rękach i sam, jak relacjonował, widział w nich wyraz przebaczenia i miłosierdzia. Chociaż Maryja nie powiedziała do niego ani słowa, pojął okropność stanu, w jakim się znajdował. Obrzydliwość grzechu, piękność religii katolickiej, jak sam pisał, pojął wszystko.
Baron de Buizerès znalazł Alfonsa klęczącego, zalanego łzami, przytulającego do ust cudowny medalik. Po wyjściu z kościoła Alfons prosił barona, by zawiózł go do spowiedzi. W jednej chwili pojął wszystkie prawdy wiary katolickiej. Pisał: spadła z mych oczu zasłona, nie jedna, ale wiele tych zasłon, które mnie otaczały. Wyszedłem jakby z grobu, z ciemnej przepaści i stałem się żyjącym, naprawdę żywym. Widziałem na dnie okropną nędzę, skąd wyrwało mnie nieskończone miłosierdzie. Wzdrygałem się cały czas na widok mych występków. Byłem wzruszony, uderzony podziwem i przejęty wdzięcznością. Pytano mnie, w jaki sposób nauczyłem się tych prawd, gdyż każdy wiedział, żem nigdy nie otworzył żadnej książki o treści religijnej, nigdy nie czytał ani jednej strony Biblii. Jakżeż więc doszedłem do tych wiadomości? Nie wiem, to tylko wiem, że wchodząc do kościoła nic nie wiedziałem, a wychodząc wiedziałem z największą jasnością. Niedługo potem Alfons Ratisbonne przyjął chrzest święty, przybierając imię Maria. Stolica Apostolska uznała, że nawrócenie było boskim cudem, jaki wydarzył się wskutek wstawiennictwa Najświętszej Maryi Panny. Ratisbonne w 1847 roku otrzymał święcenia kapłańskie i aż do swojej śmierci aktywnie prowadził do wiary Chrystusowej Żydów i muzułmanów. Niesamowite świadectwo nawrócenia uznane jako cud, Boża interwencja, wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. 27 listopada chcę modlić się w Twoich intencjach, a także w intencji Apostolatu Najświętszego Serca. Chcę być tam dokładnie w rocznicę objawienia cudownego medalika. Dziękuję Ci za dotychczasowe modlitwy i wsparcie potrzebne, aby się to udało. Nadal potrzebuję Twojej modlitwy, abym mógł zawieść intencje do Sanktuarium Cudownego Medalika. Możesz mi w tym pomóc. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał Apostolatu, aby otrzymywać powiadomienia o nadchodzących odcinkach, a także by trafiły one do jak największej liczby osób. Wierzę, że dzięki Twoim modlitwom i cudownemu wstawiennictwu Matki Bożej 27 listopada zawiozę Twoje intencje do Paryża, do Sanktuarium Cudownego Medalika. Już dziś polecam się Twojej modlitwie. Chcę Ci przypomnieć także, że w intencji wszystkich osób wspierających Apostolat Najświętszego Serca odprawiane są msze święte w każdy piątek. Poprzez stronę internetową Apostolatu możesz dołączyć do rodziny Najświętszego Serca oraz prosić o wysłanie cudownego medalika prosto z Paryża, poświęconego w sanktuarium na Rue de Bac. Potrzebne linki znajdziesz w opisie tego filmu. Na naszej stronie internetowej pojawiła się także nowa zakładka, przez którą możesz wysłać swoje intencje, które zabiorę do sanktuarium cudownego medalika na Rue de Bac w Paryżu.
Podziel się linkiem do filmu z bliskimi, niech jeszcze więcej osób zbliży się do Najświętszego Serca Pana Jezusa przez Niepokalaną. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.